Bardzo proszę, do dyskusji zgłosił się pan radny Bartłomiej Krzyk. Proszę.
Dziękuję za udzielenie głosu. Ja nie poprę tej uchwały, ponieważ inwestycja uzupełniająca, która jest załączona do tego wniosku, zaznaczmy to, wniosek składa prywatna firma, prywatny inwestor, który chce odrolnienia, w skrócie mówiąc, przeznaczenia w miejscowym planie zagospodarowania około 20 hektarów działek pod przeznaczenie produkcyjno-usługowe, czyli możliwe hale, magazyny, które w znacznym stopniu wzmożą ruch aut ciężarowych. No powiedzmy, że będzie tam powstawać takie centrum logistyczne, jakie jest w Kokotowie Brzegach. No i zaproponowana inwestycja no w zasadzie nie rozwiązuje problemu ruchu aut ciężarowych, nie mówiąc już o tym, że ta droga łącząca strefy gospodarcze Węgrzce i Kokotów, no też to jest taka kontrowersyjna inwestycja, gdzie część mieszkańców stanowczo oponuje, żeby tamtędy poprowadzić ruch aut ciężarowych. A dlaczego nie rozwiązuje? No bo ta droga kończyłaby się na rzece Zabawce. Tam oczywiście są dwa mosty, no jeden na pewno nie jest dostosowany do ruchu aut ciężarowych, a drugi no moim zdaniem raczej też, bo jest za mały na ruch aut ciężarowych. No więc pytanie, co dalej? No i na komisjach, bo były trzy komisje dotyczące tego wniosku ZPI, czyli Zintegrowanego Planu Inwestycyjnego, no radni, generalnie większość radnych, z tego co można było usłyszeć, byli też przeciwni temu rozwiązaniu drogowemu. Czyli jasno żeśmy mówili, że to rozwiązanie, ta propozycja rozwiązania drogowego nie rozwiązuje problemu mieszkańców. No i ja trochę nie rozumiem, dlaczego przedwczoraj na komisji już radni zmienili zdanie i już są pozytywnie nastawieni do tej propozycji. Ja tutaj będę konsekwentny. Jeżeli uważamy, że ruch aut ciężarowych powinien być wyprowadzony poza rejony, gdzie mieszkają ludzie, no to powinniśmy się domagać takiego wniosku, który rozwiąże no, ten problem aut ciężarowych, bo no powiedzmy sobie szczerze, no ten wniosek, to cała procedura jest w interesie prywatnego inwestora, jest poniekąd też w interesie gminy, która jest też no, poniekąd szantażowana tym, że pan inwestor nie zapłaci za działki, które wylicytował, a my tam potrzebujemy tych 3 czy 4 milionów złotych w tym budżecie, no ale też nie powinniśmy podejmować jako Rada Miejska decyzji w takiej atmosferze szantażu. No powinniśmy się przede wszystkim kierować rozsądkiem, interesem, no oczywiście gminy, ale też lokalnej społeczności, bo tutaj no powiedzmy interes ma pan inwestor, interes ma gmina, ale interesy lokalnej społeczności, czyli mieszkańców Węgrzc Wielkich, Kokotowa, Brzegów, Grabia nie są zabezpieczone w tej uchwale intencyjnej. Oczywiście Państwo uważacie, że to wszystko będzie doprecyzowane, że tam się jeszcze to pozmienia, że będzie droga łącząca tę strefę w Węgrzcach Wielkich ze strefą w Podłężu, ale to są takie pobożne życzenia, to są takie luźne gadki i na razie żadnych konkretów nie ma. Żeby tamtą drogę wykonać, to potrzeba 60 milionów złotych, które nie wiadomo kto wyłoży. Także no, ja tutaj będę przeciwny. Tak jak rozumiem, większość z Państwa, którzy wczoraj głosowali pozytywnie na komisji, są pozytywni, będą głosować pozytywnie, ale ja tutaj jestem konsekwentny z powodów, które właśnie wymieniłem. Dziękuję.